Cześć, słuchajcie, bardzo dużo ludzi ma coś takiego, że ma takie zahamowanie przed nagrywaniem się, przed kamerą. Dlatego ja dzisiaj celowo nagrywam ten filmik, słuchajcie, właśnie z kuchni, żeby mieć to poczucie, że nagrywanie filmików to jest po prostu nic innego jak jakaś taka codzienność. Żeby to jakoś upowszechnić, żeby to stało się po prostu jakimś takim naturalnym odruchem i działaniem. Dlatego całe to otoczenie, dlatego ten talerz, dlatego ten widelec, dlatego ta lodówka, która jest za mną teraz, ma to wszystko sprawiać taki naturalny byt, takie naturalne bycie. To jest bardzo ważne, dlatego że jeśli poczujemy taki klimat swojskości, to wtedy nie będziemy usztywnieni, nie? Będziemy tacy swobodni, będziemy czuli, że po prostu będziemy naturalni. Nie będziemy kreować kogoś, czegoś, tylko po prostu będziemy sobą. I widz jest tak bardzo wyczulony na sztuczność i ma, i to trzeba sobie zdawać z tego sprawę, ma taki zmysł, że bardzo szybko nas wychwyci, wyczuje, czy jesteśmy naturalni, czy tworzymy jakąś pozę. Ktoś mnie pytał, co trzeba zrobić, żeby właśnie wydobyć z siebie taką naturalność, żeby nagrywanie filmików poważniejszych, mniej poważnych, choćby takich jak teraz, było czymś takim spontanicznym, normalnym, żeby widzowie dobrze to odbierali po prostu, nie? To jest najlepsza recepta, to jest taka, żeby po prostu zacząć to robić. I właśnie, jeśli nie nagrywałeś filmików, a chcesz odkryć jakąś taką swoją nową przygodę z filmikiem, to zacznij nagrywać właśnie z takich miejsc, gdzie nie ma fotelu, stołu, jest koszula, sztywność. Nie. Właśnie ta naturalność. Ten moment uchwycenia, kiedy jesteśmy w miejscu, gdzie robimy rzeczy bardzo, bardzo takie swoje, naturalne. Popróbuj i rób tego dużo. Nie staraj siebie też bez przerwy jakoś montować, naprawiać, tylko nagrywając filmik, obejrzyj go i pomyśl sobie, co Ci się tutaj nie podobało, co było fałszywe, co było czymś, co drażni Ciebie, co Ci denerwuje. I nie kasuj tego, po prostu nagrywając kolejny film, kolejny i kolejny i następny, niweluj to, zmieniaj to. I wtedy osiągniesz właśnie to, co jest efektem pożądanym, czyli właśnie ta swoboda, ta naturalność.
Oczywiście, że jeśli chodzi o kontekst jakiegoś zaplanowania, mówienia, dobrze, żeby on był wcześniej gdzieś w Twojej głowie, żebyś mniej więcej wiedział, o czym masz mówić. Ale pozwól też popłynąć, być jak rzeka. Ja na przykład jak mówię, choćby tak jak teraz, totalnie, ale to zupełnie nie przygotowywałem się do tego filmiku, tylko w momencie, kiedy mówię do Was, myślę sobie o różnych rzeczach, które przychodzą do mnie, do mojej głowy i do mojego serca tu i teraz. Mając pełną świadomość tego, że Ty mnie teraz oglądasz i z tego będziesz korzystał i też jesteś człowiekiem z krwi i kości, ale nie jakimś cenzorem, nie kimś, kto bierze, nie wiem, teraz zeszyt i będzie tu zaliczone, tu niezaliczone, generalnie do kitu. Nie. To jest człowiek, który też, jeżeli jest poziom wyższy od Ciebie w tym nagrywaniu, też kiedyś zaczynał, też kiedyś miał ten swój pierwszy filmik, tak? I miej tego świadomość. I to da Ci poczucie takiej właśnie naturalności, takiej swobody w działaniu, w wypowiedzi, takiego płynięcia też po temacie. No, żeby znów też nie przesadzić, żeby to nie było tylko pływanie, czyli gadanie trochę o niczym. Jakiś szkielet musisz mieć. Musisz mieć też taką wizję, co chcesz widzowi przekazać. To jest bardzo ważne. Bo jeżeli chcesz sobie tylko gadać, żeby tak sobie pogadać, no to średnio to będzie fajne. Musisz mieć cel. Moim na przykład celem teraz w tym filmiku jest to, żeby Tobie przekazać, że nagrywać może każdy. Że każdy kiedyś na początku miał jakieś opory, miał jakiś szlaban, ale w pewnym momencie przy 15, 20, 60, 600 filmiku stanie się to po prostu wręcz rutyną, po prostu jedzeniem, widelcem czy łyżką. I o to chodzi. I ja Tobie z całego serca tego życzę. Raz jeszcze powrócę do tego, co powiedziałem na początku. Kluczem i sposobem na to, żeby oswoić się z kamerą, jest nic innego jak nagrywać. Nagrywaj, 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 mów, mów, powtarzaj. Nie bełkocz, mów z sensem, ale też nie bądź, nie wiem jak bardzo sztywno przygotowany. Oddaj się temu wszystkiemu, co jest w tobie, też czym żyjesz i nie bój się też powiedzieć prawdy. Pewno, że z tyłu głowy trzeba mieć coś takiego, ktoś może nieopatrznie źle cię zrozumieć i wyciągnie złe wnioski, więc trzeba to też trochę brać pod uwagę. Natomiast nie bądź zblokowany, nie hamuj się, bądź otwarty. To tak jak z kimś się widzisz na ulicy I słuchaj, na ulicy można oczywiście bardzo sztywno, poprawnie ukłonić się, powściągliwie odejść dalej, ale można się z kimś przywitać, podać rękę, uśmiechnąć się i zacząć po prostu rozmawiać. Oczywiście trzeba wziąć poprawkę, że teraz mamy pandemię i tego nie robimy, ale nawet w czasie pandemii, słuchajcie, nawet w czasie pandemii, zachowując ten dystans 2 metrów, też można wykazać do siebie serdeczność i otwartość. Wszystko naprawdę zależy od naszego podejścia, od naszej otwartości, od tego, czy chcemy być zamknięci na świat, czy chcemy coś światu dać i jednocześnie od niego też coś otrzymać. To bardzo ważne. To, o czym powiedziałem przed chwilą, właśnie teraz się na tym złapałem, było to totalnie przeze mnie niezaplanowane. To właśnie przyszło teraz, kiedy ja do Ciebie mówię, kiedy w tym momencie do Ciebie mówię i nagrywam ten filmik. To przyszło samo. Dlatego też proszę, spróbuj, zacznij nagrywać właśnie trochę na takim spontanie. Weź pod uwagę to, że jeśli Ci totalnie nie wyjdzie, to nie jesteś na żywo, zawsze możesz to wyciąć, wymazać, skasować w cholerę. Ale być może akurat wyjdzie fajnie. Zostawisz to, puścisz na swój kanał i będziesz miał, nie wiem, 1500, 200, 110 polubień. Ale komuś się to spodoba. Ktoś powie, jakim prawem w ogóle ty z siebie robisz jakiegoś mentora, wypowiadasz się na temat filmików? Słuchajcie, ja w przeciągu 3 miesięcy uzyskałem oglądalność na poziomie 100 tysięcy osób, stałych obserwujących osób. Więc nie czuję się jakimś tu mentorem w tym temacie i człowiekiem mówiącym z katedry, natomiast mam takie doświadczenie, słuchajcie, że można być pozytywnie przez tą drugą osobę odebranym bez jakiegoś takiego nie wiadomo jakiego filmowego przygotowania. Po prostu trzeba tworzyć. Ja dużo nagrywałem. Ja na TikToku nagrałem około 1000 filmików w przeciągu 3 miesięcy. Nagrywałem dużo. Pewno, że TikTok ma bardzo krótkie filmiki, tam są minutowe, tam są nawet 15-sekundowe. Bywało, że nawet krótsze nagrywałem, ale tych filmów się nagromadziło około 1000, słuchajcie. I te filmiki ludzie oglądali. Mój hashtag obejrzało 7,5 miliona ludzi. W Polsce, może na świecie, nie wiem. To nie pretenduje mnie do tego, że teraz jestem jakimś ekspertem w filmowaniu. Tylko raz jeszcze, powracając do tych cyfr, chcę Ci powiedzieć, że trzeba nagrywać, że trzeba tę czynność powtarzać, jeśli po prostu chcesz rozpocząć przygodę z filmowaniem.
No i na koniec powiem coś, co obali zupełnie wszystko, co powiedziałem wcześniej. To jest to, że wcale nie jest powiedziane, że każdy musi być filmowcem, że każdy musi być youtuberem, tiktokerem, czy nie wiadomo kim tam jeszcze, instagramowcem. Nie każdy to musi mieć. Jeśli tego nie lubisz, to cię odrzuca, denerwuje, czy nie wiadomo co jeszcze, nie musisz się za to brać. Ale też nie możesz brać takiego czegoś do swojej głowy, że to nie jest dla mnie, bo są lepsi ode mnie, bo ja nie potrafię z siebie nic wygęgać. Więc chcę Ci powiedzieć, że jak chodziłem do szkoły podstawowej, to będąc jeszcze w 7 klasie, dukałem, nie potrafiłem czytać. Jak mnie pani od języka polskiego kazała przeczytać jakiś fragment książki, ba książki, nawet wypracowania ze swojego zeszytu napisanego przeze mnie moim pismem, to byłem cały posrany. Naprawdę, naprawdę tak było. Dzisiaj jestem człowiekiem, który ma do czynienia z mediami i nie tylko social media, ale także i tymi konwencjonalnymi, takimi jak radio, gdzie regularnie gdzieś tam występuję na żywo, na antenie. Mówię do, nie wiem, ale sporawej liczby odbiorców. Codziennie nagrywam po ileś filmików do TikToka, na TikToka i oglądają to ludzie w tysiącach dużych. Zacząłem też nagrywać na YouTube i w tym się poruszam. I nie mam problemu z przeczytaniem czegoś, z wystąpieniem, nagraniem, więc jest to możliwe. Chociaż jakieś te 30 parę lat temu wydawałoby mi się, jakby mi ktoś powiedział, że będziesz nagrywał filmiki, będziesz mówił do jakiejś szerszej społeczności, to bym powiedział, stuknij się, człowieku, to nie jest dla mnie. Ja nie potrafię nic z siebie wydobyć ani wygęgać. Wszystko może być, jest możliwe, natomiast jeśli czujesz, że nie jest to dla ciebie, nie, okej. Ale jeśli myślisz, że są od ciebie lepsi, a ty gorszy, to odrzuć te myśli i zacznij próbować, bo może się okazać, że to ty prześcigniesz tych, którzy ci się wydawali, że byli lepsi od ciebie. Jak znów powrócę do tego TikToka, zaczynałem przygodę na TikToku, pokazywali mi się w tej formatce dla ciebie ludzie, którzy mieli, słuchajcie, po 90 tysięcy obserwujących. Ja mówię, Boże, to jest jakaś mega, nie? To są ludzie, którzy często się pojawiają w tej formatce dla ciebie, mają niesamowite zasięgi, mnóstwo ludzi ich ogląda, są popularni. I za co ja się w ogóle biorę? Ja nigdy nie osiągnę czegoś takiego. Patrzałem na nich z podziwem. Słuchajcie, właśnie to jest ten moment, kiedy te osoby prześcigam i mam więcej obserwujących niż oni. Ale znów nie chodzi o to, żeby powiedzieć teraz, że oni są gorsi teraz ode mnie, ja jestem lepszy. Tylko chodzi, żeby pokazać ten ten wymiar, nie? Że może się zdarzyć coś, co na początku drogi wydawało Ci się totalnie po prostu niemożliwe i nie dla Ciebie. Spróbuj, trzeba próbować, trzeba próbować różnych płaszczyzn. Jeśli zaczynasz czegoś próbować, zaczynasz też w coś wchodzić, to pewne rzeczy się ujawniają. Jedno drugie nakręca. To jest rodzaj domina i tworzy się jakaś nowa przygoda, czego Tobie i cały czas sobie jeszcze życzę. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia na YouTubie, na TikToku, na Instagramie. Cześć, zaglądaj tutaj.